E, dziś pijemy CHIANTI Governo kupione w Lidlu za niecałe dwie dychy.
Bardzo ładna butelka.
No, taka zdobiona.
Herbowa.
Kurde, ostrości nie może złapać. To nic. Korek za to sztuczny.
No przestań.
No, taki bardzo popularny wśród korków.
Ale butelka ładna.
Butelka ładna jest i owszem. No, i tu jakaś banderolka specjalna, włoska.
A ile procent alkoholu?
Już mówię. Już mówię. trzynaście i pół procent alkoholu. dwa tysiące dziewiętnasty rocznik.
Silnie owocowe.
Duca di Sassetta. To coś już od nich piliśmy. Czerwone, wytrawne, produkt włoski. Winiarska oblast Toskana, czyli gdzieś okolice Toskanii. Okej, okay, dobra.
Ładna porzeczka.
Dzięki.
Mhm.
I wiśnia? Mówię, że silnie owocowe.
Owocowe.
Znaczy zapachu, nie wiem.
No.
Mhm.
Taki bukiet, jest coś tam w nim, nie?
No i kwiatki nawet, tylko nie wiem jakie.
No, taki trochę jakby, no, coś są jakieś kwiatki.
Coś tam jest.
Dziwne.
Troszkę kwiatków, troszkę owoców.
O! Jeszcze nie wiem.
Ale w kwasowości.
Kwasowość wyraźnie, wyraźnie w kwasowość.
Tak.
Mhm.
I posmak takiej czekolady, czy mi się wydaje?
Hmm.
Najpierw gorzkie, później słodkie, no nie na języku
No.
Nie, w kwasowość, wyraźnie w kwasowość
zostaje.
Ale,
Najpierw jest kwaśne, potem gorzkie, potem
idzie.
Mhm.
słodkie.
Mhm.
no ale właśnie jest złożone takie, przechodzi dziwne.
Tak, tak. Mhm.
Znaczy to nie jest takie słodkie, tylko taki posmak.
Mhm.
Bo to jest kwaśne, zdecydowanie kwaśne, gorzkie. I tak jakbyś miał czekoladę rozpuszczoną na języku.
No dobra, ale ta goryczka nie jest taka nieprzyjemna, że mówisz,
Nie, tak
Nie, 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 nie.
że gorzka, to taka
Nie, nie jest.
delikatne, no nie?
Ale spodziewałem się, bo w bukiecie coś tam jest, nie? Jakieś... Coś można się doszukać, a w smaku tego nie ma.
A w smaku za mało?
Takie, nie, ono w smaku jest takie dosyć proste.
nie jest trochę.
Takie nic tam szczególnego nie ma.
No bo awanturuje się lokator.
Ale nie jest z-, z-, złe. Takie.
Nie, no nie.
W kwasowość idzie.
Ogólnie jest takie delikatne, wiesz? Takie...
Wiesz co, przeważnie Chianti jest zdecydowanie delikatniejsze, jest takie bardziej zwiewne niż na przykład Primitivo, które tam...
No prymitywno tak. A to jest takie...
Zobaczyć.
To jest właśnie w smaku.
Przyjemne.
Przyjemne po prostu, no jest lekkie. Takie jest, nie ma tam
Mhm.
Ale powiem wam, że jak na Chianti to jest całkiem przyjemne,
bogactwa.
Dobre, tak.
bo parę razy gdzieś tam wcześniej próbowaliśmy i, i to rzeczywiście...
Może nam się coś zmieniło, ale dobre jest,
Nie.
Tylko dobre, tak.
naprawdę dobre. Mhm.
Ono jest dobre, wiesz, dlatego głównie, że tu nie ma nic niepotrzebnego takiego, że co, co by
Mhm.
No tak. Co, co?
przeszkadzało. No jest takie... I nie jest jakieś tam takie właśnie, chodzi mi o to bogactwo smaków, że nie ma tu tego, wiesz?
Eksplozji jakiejś takiej, że wow.
Tak, ale no taki, bym powiedział, kompocik po obiedzie, do obiadu.
No weź, proszę cię.
<laughs> Ale dobre, takie właśnie...
Nie, ale dobre jest, właśnie dobre, bo tak.
Bo ja będę trochę
Takie do obiadu,
Ty, no.
punktować.
dobre wino jest.
Wysoko to ile?
siedem i pół.
Bo na przykład do obiadu nie lubię win takich gęstych, gęstych smakowo, bogatych.
Mhm.
O, taki ciężki, taki przesadzonych.
A, a tak, ciężkich. A to jest właśnie takie pasujące.
W miarę lekkie, przy-, ale lekkie, przyjemne, ale
Tak.
Tak.
nie jest takie rzadziutkie.
Nie, nie.
No nie.
Mm. Jest pe-, pełne to jest takie wi-, wino. W sensie, no, że jest pełne, a nie takie rzadziutkie, rzadziutkie totalnie.
Według mnie bardzo fajne.
No.
No mówię, tylko tak, wyraźna.
No jest kwa-, kwasowość dominująca.
Na przykład tu słodyczy, słodyczy w ogóle nie wyczuwam.
Właśnie ja nie
W
Przy pierwszym
wiem.
żadna...
łyku było rzeczywiście tak, e, pierwsze uderzenie kwaśne, a potem jakiś taki po-, podkład jakby,
Była. Kwaśne, gorzkie, słodkie.
Gorzkie i słodkie, nie?
jakby słodyczu. Ale ta słodycz gdzieś uleciała i ewidentnie wino idzie w kwasowość, właśnie w czerwone jakieś owoce, takie cierpkie porzeczkę.
Porzeczki czerwone, czarne.
Nie, ogólnie dobre wino jest. Z tym, że mówię właśnie, zapach jest bogatszy niż smak.
Mhm.
To takie trochę dziwne jest, no ale
No dobra. Siedem i pół.
Ja już się wyraziłam, siedem i pół, bardzo dobre.
Ja też.
pasuje ci? Nie, ja siedem będę.
Siedem i pół.
Tomasz?
Siedem.
Siedem?
Co z wami nie tak?
Nie, do, dobre,
No, dobra.
Ale oceniamy wyżej, tak?
dobre. Ale, ale oceniamy
No
Mhm.
wyżej, czyli
To czyli
siedem to, siedem to i tak dużo.
siedem, czyli siedem, <laughs> jak na to wino, nie, siedem i pół, takie
siedem i pół.
No dobrze.
zasłużone, wiesz?
E, także w Lidlu za około dwie dychy, jak ktoś lubi wina, które idą w kwasowość, e, nie totalnie rzadziutkie, tylko takie w miarę z ciałem, no to to jest na pewno godne polecenia. Tylko żebyście się nie spodziewali eksplozji takich e, dżemowej, w sensie ilości owocu, bo ono idzie w kwasowość ładnie, ma czerwone.
Babciom nie będzie smakowało, które lubią słodkie.
O,
No, na pewno nie. Tam babciom, babciom żadne wytrawne wino nie smakuje.
Nasze by... To prawda, babcie lubią słodkie.
<laughs>
zawsze można dać cukru. Dla babci.
Bo nasza tak robi, tak?
Dobrze. Także zachęcamy. Nie, nie wolno zachęcać do alkoholu, <laughs> ale polecamy.
Próbujcie.
Całkiem przyjemne, fajne.